Halo, halo kochani, witam was serdecznie, jak mnie słychać? Najpierw sprawdzimy sobie dźwięk, później przejdziemy do przeglądu miast. Yo, ja muszę się napić wody. Hehe.
A co tam się stało? Bo ja czekaj, nie czytałem tego. Jak ten dźwięk? Czekajcie chwilę, sprawdzę ja. Chujowo.
A co tam się stało? Bo ja czekaj, nie czytałem tego. Jak ten dźwięk? Czekajcie chwilę, sprawdzę ja.
O, czekaj, tu chyba będzie. O, to. O. Dobra, dźwięk spoko wygląda.
Chujowo.
O, teraz jeszcze będzie lepiej, tak mi się wydaje. Dobra, kochani, to co, trochę się nie widzieliśmy. Trochę się nie widzieliśmy. Jak kurwa nawiedziałem? A że gdzie? <laughs> Nie rozumiem, kurwa, jak nawiedziałem, ty. A teraz sobie oglądam Love is Wild. A co to, kurwa, jakieś porno ze zwierzętami, czy co? Kochani, dobra, to weźmy sobie, zacznijmy robić ten powolutku przegląd, zobaczmy, co tu się dzieje. Zobaczcie, pamiętacie, ta wyspa była kiedyś najgroźniejsza dla mnie, byłem sam i reszta czerwonych, kurwa. <laughs> Rozjebaliśmy ich tu, nie? W drobny mak, sam 4 miasta przejąłem czerwonych, te dwa ostatnio. Tu. No jak, wciul, ale co, że tak, że co, kurwa, kogo ja nawiedzałem, no co ty? Ja nikogo nie nawiedzałem, ziomuś. Tu, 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 tu. Nie widziałem cię, nie widziałem cię. Dobra, co u mnie się dzieje? Miałem sporo problemów rodzinnych i takich osobistych, ale w sumie spoko, pracuję dalej. Jest spoko w tej pracy, jest zupełnie inaczej niż w poprzedniej. Kurwa, no jest zajebiście, fajni ludzie, nie? Lubię tych ludzi, spoko, są normalni tacy, nie? I bardzo fajne dziewuszki. Dobra, róbmy ten przegląd, kurwa. Przeglądzik. Ja dzisiaj trochę poatakowałem, na przykład poatakowałem sobie te miasto. Takie dosyć potężne ataki, jak widzicie, o, bo tam sporo wojska było. Nie udało mi się wyczyścić tego miasta, ale to mi nie o to chodziło, żeby wyczyścić, tylko po to, żeby poatakować. Jep, jep, jep. I atakowaliśmy sobie, zbieraliśmy punkty. Nie mam kultury na kolejne miasto, przepraszam. Ostatnie podbiłem te. 24 miasta już mamy, tak kochani, trochę się zmieniło. Pozdro live, jo, pewnie zapewne tak, pozdro live, tak jest, pozdro live. Dzięki, pozdro też, Slim Dog, to jest nasz kolega, ostatnio żeśmy się troszeczkę napierniczali za niego. MP, to ty żyje, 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 ziomuś się ma, pytaj mnie na jakieś historie z tobą, jakie historie ze mną, o co chodzi? No, tak spoko, trochę chujowo z siankiem, ale ogólnie spoko, nie?
Kurwa, dzięki dobrym przyjaciołom też spoko jest, nie? Jak Maciuś to oglądasz, dzięki. No i oczywiście, kurde, moja ukochana Maja siostra, która ma dzisiaj urodziny, happy birthday, jak to oglądasz. Ty. No dobra, lećmy dalej z tym, z przeglądem miast i zrobieniem. Co my tu mamy dobudować? Tu nic nie dobuduję, bo nie mam nie mam jak. Tu specjalnie sobie rozburzyłem troszeczkę wojska, żeby dorobić sobie targowisko, bo było wcześniej na piątym, a przesyłanie surowców, bo to miasto jest zazwyczaj, bo to z DF-em to na pełno, nie? Zdane, mam historię, jak obstrałem zbroję. Dawaj, opowiadaj historię, ty. Ten z defem, także ono często jest, znaczy no wojsko gdzieś tam stoi, jest pełne i się te surowce marnują, to samo w trójce rozbudowałem. Co wam mogę powiedzieć, że mam 3 miasta ogniowe, się zmieniło troszeczkę w piątce, co było też def. Tutaj też chcę targowisko rozbudować chyba, ta. Koszary w sumie też, nie? Dla twojej siostry, siostry Mai z Londynu. Siostra przyrodnia, prawdziwa siostra. Napiszcie wszyscy na czacie 100 lat dla Mai. Może to będzie oglądała jutro, to się ucieszy. Maja. W siódemce mamy ofa, taki tutaj walimy biremeczki, bo a właśnie jest jakiś nowy event. Nowy event, jakieś tam zawody, nieważne, jest plac treningowy, tu się wrzuca jednostki, najlepiej to chyba wychodzi te święte, ja czasami je daję, czasami nie, tutaj nabiję jakieś punkty, dobijam. Ja dobijam specjalnie i specjalnie też przeznaczę 100 sztuk złota, żeby z wami walnąć. Poprzedni mój rekord był 160, a teraz uwaga 154, jeszcze mniej, kurwa, nie wiem czemu. No dobra, chuj tam, <laughs> chuj z tym, ja pierdolę. Misiaczku, rób te live'y, pozdro. Kurwa, no będę robił jakoś. Ciężko mi na razie ten. W ogóle to się zastanawiam, czy nie wrócić do Londynu i mam ciężki dylemat i muszę to wszystko przemyśleć, także jeszcze przez kolejny tydzień będzie cienko z live'ami, kochani, ale później już może być lepiej. Mam jakieś filmy, jak pomontuję po tym live'ie dla was, to ten jakiś tam fajny szocik z Call of Duty, Warzone, no i z Greka też coś tam mam dla was, to pomontuję może. Kurde, musicie mi na razie wybaczyć, na razie ciężko z motywacją i z siłami, ze wszystkim, a po drugie, no kurde, pracuję, nie? A ciężki miałem strasznie w chuj tydzień, bo było strasznie gorąco. W chuj gorąco, mocno gorąco, bardzo. Tu, tu, tu. Fajna ta piosenka. Event bro, no event, event. Fajna ta piosenka, ona była w jakimś tym intrze do Greka chyba, nie? Co ja tu dostałem? Obronę, przyjmujemy. 100 lat dla Mai, dziękuję Kanto, jesteś kochany, 100 lat dla kochanej Mai.
Dobrze napisałeś, przyjacielu, bardzo dobrze, dziękuję ci. To jest złota kobitka. Tu, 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 tu. To jest dowód, że istnieje przyjaźń między mężczyzną a kobietą i nie muszą się kurwa bzykać, nie? Chociaż moja jest bardzo ładna, nie? Ale szkoda tego niszczyć. We wszystkich miastach prawie, kurde, ten. Powybijałem troszeczkę defa, bo było za dużo, bo muszę pobudować te kopalnie i to wszystko, żeby mi szybciej się surowce robiły, żebym mógł szybciej rozwijać się. Kurwa, obiboki, pisać dokładnie, kochany, jak ty byś wiedział, co on wyprawia na DC, to masakra. Nie wiem, <laughs> nie mam czasu nawet na DC, przyjacielu. Zdrowia, nerwów, czasu nic. Dobra, lećmy. 14, co to było? Aha, to było boskie, to na razie to musimy poczekać. 15 mamy wszystko, 16. W 16 chyba możemy jebnąć. Ta, możemy gryfa walnąć, mamy 17 gryfów. Tu, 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 tu. W 17 co było? Czekaj, ognie, o. O, ognie, ciach. Jest 24 miasta, czyli siłą rzeczy przegląd wiosek teraz będzie troszeczkę dłuższy, no bo więcej tych miast jest. Rozwijamy się dosyć dobrze moim zdaniem, nawet dosyć szybko, że tak powiem. Tutaj kurwa czaru nie ma żadnego, to trzeba budować ten. Zaraz zrobimy przegląd wiosek, sprawdzimy też 20, co tu było. A, ta, to było to, plus czekaj, bo 60, mam 4, 5 miast z wojskami ofowymi pół na pół chopków i procków po około od 600 do 800. To ja co owo, ile ma lat, a kto ile ma lat? Maja ma, no ma więcej niż tyle lat, Maja jest w podobnym wieku do mnie. Ile lajków mamy, kochani? 12 lajków, dziękuję serdecznie. Tak, mamy 5 wiosek ofowych z około 800 chopków, 800 procków i 60 katapult. Wszędzie badania jest na niszczenie miasta, czyli jak ktoś nas wkurwi i kamienie w łeb, to teraz będzie naprawdę <laughs> szybciutko leciało, bo 5 ataków na raz wchodzi, no i tam po 6, 30 levelków od razu idzie w dół, to nawet jeden budynek można zwalić, nie? To dla ciebie kamień, o już, o chuj, już jeden idiot. No dobra, to czekajcie, ja sobie policzę raz, dwa, 37 plus 5 to jest 42, czyli 18 katapult potrzebujemy, żeby nie więcej, bo tak mam mniej więcej wyliczone, ciach. I dowalamy co, chyba, kiedy ci spadną za 11 minut 90.
A tych mamy tak 29 i jeszcze jednego kawalerzystę. Dlatego, że chcę zrobić jakieś tam, kurde, ten zadanie na 5 srebrnych monet, bo będę miał wtedy 200, czyli będę mógł 4 razy ekstra meczyk zrobić i więcej punktów zdobyć. Tak mam to kurwa wyliczone, nie? Jep, 87 tych, 3 te i lecimy dalej. 21 miasto. Tutaj też miałem ten targowisko właśnie rozbudować i za resztę walniemy sobie, co tam wyjdzie, 25 łuczników, niech będzie 22, to 22 w sumie było, to nie ma, 22, aha, to port, dobra. Walimy tutaj, poatakowałem tę grę, dlatego nie ma tego. Jakie poradniki? Helltucker jest zajebisty, nasz ojciec, jakiś dis był, nie? Co czytałem poradniki? Nie wiem, o co wam chodzi, ale se pogadajcie tam. Ja kontynuuję przegląd miast, 23 miasto. Co w 23 mieliśmy boskie postacie i tutaj harpie będą, ciach, budujemy. I ostatnie nasze miasto 24, to a tutaj defik i ten dobudujemy sobie transportowych łodzi. No i z miasta to wszystko. Teraz tak, sprawdźmy sobie ranking. Ogólnie 252 miejsce, 258 punktów, 258 071 punktów, 24 miasta. Nasz sojusz jest na szóstym ogólnie, gracz na morzu jestem 38, czyli nieźle, sojusz może trzecie, atakujący 212, czyli lepsze niż zwykła pozycja, czyli nieźle, 148 042 punkty, czyli spoko. Obrońca 32 tysiące, czyli więcej atakują niż ten, no bo jak przyszliśmy do ofensywy, no to oni w ogóle wycofali się z ofensywy i tylko się bronią, czyli napierdalamy ich naprawdę na tym morzu ostro, przejmujemy codziennie ich miasta i co, no i no tak to mniej więcej wygląda. Wojownicy 292 miejsce, 180 065 punktów. I co jeszcze pokażemy? A pokażmy sobie jeszcze historię podbitych miast, bo ostatnio większość to podbiliśmy wrogów plus wezyra takiego nieaktywnego. Dwa miasta duże podbiłem, dlatego żeby wrogowie nie podbili na mojej wyspie, bo by to wkurzyło. Póki co, kochani, 24 miasta, 2 założone, 22 podbite, żadnego straconego, czyli spoko. I tak, ostatnio podbiliśmy New Tabas Wini, czyli też od wrogów. I tak, Dudusia na tej naszej wyspie, gdzie była zła, raz, dwa, trzy, cztery miasta pod rząd, także też nieźle.
Wezyra to o tym, którym mówiłem, że był nieaktywny. TGS-a, który mnie wkurwia, mając zjebane, on był w tym tylko złoto, gdzie są tylko po złoto, czyli sprzedają surowce na tym i zarabiają na tym za 5 sztuk złota, zarabiają złoto, co jest dla mnie pedalstwem, a nie graniem. Tomton jeszcze był wtedy w Winie i tutaj też był Tomton, także jakieś 6-7 miast czerwonych podbitych póki co, całkiem nieźle. King Player, siema, witam cię serdecznie. Pamiętajcie, kto jest pierwszy raz, zostawia subika, będzie bardzo miło. No i oczywiście łapkę, kochani, 13 polubień, bardzo dziękuję. Także całkiem nieźle. A najlepszym przykładem, co się dzieje na morzu, to jest ta wyspa. Wcześniej miałem tylko te jedno miasto, było te małe i wszystkie czerwone. A teraz zobaczcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć miast podbitych na tej wyspie wroga, także spoko, spoko jest. I co? I byle do przodu, nie? Wydaje mi się, że wygrywy tutaj też o te czerwone podbije miasto na tej wyspie nam się wjebał. Założył jakiś nowy gracz, ale w sumie miałem małe morale, ale sporo wojska miałem, także myślę sobie, chuj tam podbiję, bo to będzie taki wrzut na dupie dla nas tutaj większych. Chociaż mogłem poprosić Slim Doga, żeby zaatakował, ale pomyślałem sobie, zużyję trochę wojska, szybko podbiję i tyle, nie? Weź ten monster, King Player, siema, ha, właśnie, gdzie 12-letni monster? Nie wiem, się obraził chyba po ostatnich zjebach, tak mi się zdaje, nie? Ty, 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 ty. Inną piosenkę. O, ta fajna. Tu, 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 tu. No dobra, no to już co, będziemy, kochani, kończyć. Ja tylko tak chciałem na chwilę wam powiedzieć, że żyję, jakoś tam jest, powolutku wszystko się odkręca w dobrym kierunku, będziesz grał na świecie, Bartosz, a jakim świecie, King Player, proszę cię napisz, bo na Dimale gram cały czas. Ty, puch. Pum, bum, pum, pum. Zajebisty kawałek, nie? Ja idę, kochani, spać zaraz. Jutro mam obiad u rodziców, może syn mnie odwiedzi i idę na nockę do pracy. Napisz szybko, King Player, proszę ciebie, na ten, o jaki świat ci chodzi, to jeszcze zdążę ci odpisać, zanim pójdę spać. Ty, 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 ty. Halo, halo, King Player.
Player, proszę ciebie.
Berytos, a jak nowy? Nie wiem, muszę pomyśleć, kurde. Wszystkie, powiem ci za tydzień, bo ten tydzień będzie decydujący, co będę robił, czy wracam do Londynu, czy nie, czy będę dalej nagrywał, czy nie i tak dalej. I wtedy wszystko ten. A jebać COVID-19, kurwa. I powiem wam wszystko, co się dzieje. A póki co, przyjaciele, kończę. Życzę wam przyjemnej i spokojnej nocki i do zobaczenia przy następnej live'ie. Śledźcie Facebooka, polubcie gdzieś tam overnight, bo tam wyżej chyba nawet podaję adres. Czy gdzieś tam wyżej, no Bardoszuk, no a jak inaczej na Facebooku mam się nazywać i będziecie na bieżąco. Trzymajcie się ciepło, bądźcie bezpieczni i co, i hej, do następnego razu, kochani, pa!